pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku wchodzą w życie kolejne zmiany w V A T. Tym razem te zmiany są spowodowane zmianami prawa europejskiego i dotyczą obrotu towarowego, sprzedaży towarów pomiędzy państwami członkowskimi Unii Europejskiej, tak zwanych transakcji wewnątrzwspólnotowej dostawy towarów i z drugiej strony wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów. System opodatkowania tych transakcji obowiązujący od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku jest systemem tymczas-, tymczasowym i cały czas jest podatny na wyłudzenia, oszustwa i jest trudny w obsłudze dla przedsiębiorstw. W związku z tym system ten ma zostać kompleksowo zmieniony, ale żeby to osiągnąć, trzeba mieć porozumienie w Radzie Unii Europejskiej, co będzie trudne i nie wiadomo, kiedy nastąpi. Na razie Unia Europejska proponuje cztery rozwiązania, które z jednej strony mają uprościć życie przedsiębiorcom, a z drugiej strony uszczelnić system i utrudnić wyłudzenia i oszustwa podatkowe. Te cztery rozwiązania to po pierwsze harmonizacja przepisów dotyczących magazynów typu call off stock. W polskiej ustawie o V A T to rozwiązanie nazywa się magazynami konsygnacyjnymi i w gruncie rzeczy chodzi w nim o to, że przedsiębiorca przewozi swój własny towar do innego państwa członkowskiego i zamierza go tam w ciągu dwunastu miesięcy sprzedać innemu przedsiębiorcy. Towar będzie tam czekał na sprzedaż albo wróci do państwa członkowskiego wywozu. Uproszczenie ma polegać na tym, że przedsiębiorca nie będzie musiał rejestrować się w państwie członkowskim przywozu i nie będzie musiał płacić tam podatku, więc w przepływach pieniężnych będzie to dla niego korzystne. E, uproszczenie i zmiana względem polskich regulacji polega przede wszystkim na dwóch rzeczach. Po pierwsze, rozwiązanie będzie zharmonizowane w ramach Unii Europejskiej i objęte nim będą wszystkie towary. W Polsce wyłączone są teraz towary będące, e, towary handlowe. E, z drugiej strony zmiana będzie mniej korzystna dla przedsiębiorców w tym sensie, że aktualnie przywożone do Polski towarów mogą być w magazynie konsygnacyjnym przez dwadzieścia cztery miesiące, okres ten zostanie skrócony do roku. Druga zmiana dotyczy uproszczenia opodatkowania transakcji łańcuchowych. Przedsiębiorca A sprzedaje towary przedsiębiorcy B, który sprzedaje je przedsiębiorcy C i tak dalej, i tak dalej, a towary jadą prosto od przedsiębiorcy A z jednego państwa członkowskiego do przedsiębiorcy B w drugim państwie członkowskim. Może to też być konsument. E, zmiana polega na tym, że to podmiot pośredniczący, który organizuje transport, będzie decydował, która transakcja jest transakcją ruchomą. Z orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej wynika, że tylko jedna, jedna sprzedaż, y, korzysta ze zwolnienia dla transakcji wewnątrzwspólnotowych. Dzięki temu uproszczeniu będzie łatwiej zdecydować, która to transakcja, co jest problemem dla przedsiębiorców. Trzecia zmiana, która ma przede wszystkim uprościć, uprościć życie administracji podatkowej, to zmiana w zakresie informacji podsumowujących. Teraz głównym, główną przesłanką zastosowania zwolnienia dla transakcji wewnątrzwspólnotowych, w Polsce jest to stawka zero procent, jest to, że towar rzeczywiście wyjechał.
Przedsiębiorcy mogą się mylić w informacjach podsumowujących przekazywanych organom podatkowym, to skutkuje tym, że administracja nie ma narzędzi do monitorowania przewozu. Teraz administracja będzie mogła odmówić zwolnienia podatnikowi, który pomylił się albo nie złożył informacji podsumowującej. Będzie on musiał zapłacić podatek według krajowej stawki. Przez to, że na przykład pomylił się w deklaracji, będą od tego drobne odstępstwa, ale będzie bardzo trudno z nich skorzystać. I ostatnia zmiana to uproszczenie dla przedsiębiorców, które dotyczy tego, że przedsiębiorcy mają problem z dokumentowaniem transakcji wewnątrzwspólnotowych. Ma-, mogą zastosować stawkę zero procent, podobnie jak w eksporcie poza Unię Europejską, ale w eksporcie poza Unię Europejską jest to prostsze, bo mamy dokumenty celne, które potwierdzają, że towar rzeczywiście wyjechał. Na chwilę obecną nie ma katalogu, to nie ma katalogu dokumentów, który by potwierd-, którym przedsiębiorca mógłby potwierdzić, że towar rzeczywiście wyjechał za granicę Polski. Zmiana ma polegać na tym, że przedsiębiorcy dostaną właśnie taki katalog, będą mogli z niego skorzystać, ale nie będą musieli. Jeśli przedstawią odpowiednie dokumenty wskazane w katalogu w prawie unijnym, organy podatkowe będą musiały się dużo bardziej natrudzić, żeby ud-, żeby utrudnić przedsiębiorcy skorzystanie ze stawki zero procent. Także część ze zmian, y, jest dla przedsiębiorców zdecydowanie korzystna. Y, do części zmian, y, trzeba się przygotować, bo rodzić mogą, y, nowe ryzyka podatkowe. Y, właśnie dlatego teraz też jest dobry czas, żeby przygotować się do tych zmian, zrobić audyt własnych procedur i sprawdzić, czy będziemy mogli skorzystać z uproszczeń i czy nie jesteśmy narażeni na dodatkowe ryzyka.